Leglock Camp, grapplerINFO, jest ze mną Mateusz Gamrot, siemanko.
Look through. <laughs> Siemano.
Miło Cię widzieć, Mateusz, drugi rok w Pałacu się spotykamy u Kamila, u Mateusza. Mati, no chciałbym z Tobą zacząć rozmowę przede wszystkim taką trochę cofnijmy się w czasie na zasadzie post-ADCC, tak, bo nie widzieliśmy się od tamtego czasu. No niestety <laughs> losowanie jakie było, takie było, ale myślę, że duży progres i tak zanotowałeś, nie? Wtedy w tamtym czasie. Dużo trenowałeś. Może opowiedz tak na krótko, jakby już na chłodno, rok minął, swoje wrażenia po samym turnieju i...
Nie no, generalnie co, jeżeli chodzi o sam turniej, no to naprawdę najwyższej klasy już naprawdę i oprawa, i zawodnicy, i organizacyjnie, i to, że i były światła, i były bębny na wyjście, i był dym, i było show zrobione, i byli kibice, i była arena naprawdę no, na najwyższym poziomie. Mógłbym porównać to do, nie wiem, do gali MMA, no, tak jakby na przykład KSW robiło, czy Pride, czy UFC, że robią show generalnie, to tam tak samo było, było jiu-jitsu i było show zrobione. Następne IDC 2200, 2221, 2021 jeszcze grubiej się zapowiadają ponoć, także naprawdę kosmos, kto się tam dostanie. Co, jeżeli chodzi o mnie, to generalnie bardzo ciężko się przygotowywałem i do Mistrzostw Europy, i później do Mistrzostw Świata. Uważałem, że formę mam wyśmienitą. Tak się też czułem i na chłodno uważam, że gdyby nie Gary Tonon, a inny zawodnik, to naprawdę mógłbym powalczyć tam. Ale całe te przygotowania, wachlarz doświadczeń i te wszystkie techniki, co przerobiłem, naprawdę zmieniło mnie jako zawodnika jiu-jitsu i myślę, że nie pokazałem to w tej walce, ale w tej najbliższej z Szamilem albo jeszcze kolejna, i jak uda mi się zaprezentować to, co zrobiłem do jiu-jitsu, no to wtedy mi wszyscy uwierzycie, w jakim wtedy byłem w formie i jak teraz to się przełożyło.
No tak, a wracając jeszcze do ADCC, powiedz, czy miałeś okazję na backstage'ach gdzieś tam zamienić z kimś parę słów, w ogóle może z Garym Tononem, czy coś tam gadałeś po walce, czy gdzieś tam...
Znaczy generalnie na backstage żeśmy byli, no to byli też ci zawodnicy, ale były teamy tych zawodników też. To ja na przykład widziałem rozgrzewkę Gordona Ryana, Nickiego Ryana, nawet Gary'ego widziałem rozgrzewkę, czy później na drugi dzień półfinałowy i finałowy tych wszystkich finalistów. Na zawodach też jest też tak, że gdzie jakoś ja nie rozmawiałem, nie wchodziłem w ten, no bo też nie chciałem jakoś zawodników rozpraszać, siebie rozpraszać też, ja tam się czułem nowy, poniekąd czułem się obco trochę, no bo nie ma co ukrywać, ja jestem zawodnikiem MMA w jiu-jitsu, to z doskoku startuję i po prostu wielkim ukłonem jest dla mnie tam, że się dostałem i wygrałem po prostu, więc mogłem tam być częścią tego, ale generalnie poniekąd czułem się troszkę obco tam, a było widać, że oni czują się swojo wśród swoich tych najlepszych grapplerów po prostu, nie?
Mateusz, myślę, że nie będę cię pytał o przygotowania do walki z Szamilem i do walki z Normanem, bo to już cała Polska <laughs> raczej po uprzednich wywiadach wie. Wiadomo, no, że jesteś w grubym sztosie cały czas i chciałem cię zapytać, czy może planujesz start na ADCC Trials, które odbywać się będą u ciebie w domu, można tak powiedzieć, tak?
Właśnie sam, niby sam tego nie wiem, aczkolwiek wydaje mi się, że raczej nie będę startował z tego względu, że skupiam teraz swoją uwagę na MMA. Chciałbym zawalczyć tą walkę jak najlepiej, zakończyć ten kontrakt, pomyśleć gdzieś o jakimś nowym kontrakcie i o nowej drodze po prostu, żeby tam iść i się rozwijać. Wiadomo, Mistrzostwa Europy ADCC to jest bardzo gruba impreza, do której trzeba się przygotować. Ja jestem takim zawodnikiem, że jak startuję, to chcę być w pełni przygotowany. Tutaj nie będę miał takiego okresu, żeby mógł się przygotować typowo pod Ju-jitsu. Też nie chciałbym, bo bym musiał zrezygnować z MMA. A teraz naprawdę bardzo fajnie mi się to układa i stójka, i Ju-jitsu, i zapasy, i łączenie tego wszystkiego, i pełen wachlarz MMA, więc raczej nie. Skupiam już mocno swoją uwagę typowo na MMA, żeby tu się rozwijać i tu teraz pójść. No byłem dwa razy wygrałem Mistrzostwa Europy ADCC, dwa razy byłem na światowych trials, na mundialu światowym, więc jak dla mnie to wystarczy, <laughs> jeżeli chodzi o Ju-jitsu.
Okej, to przenieśmy się może teraz trochę do czasu teraźniejszego. Jesteśmy na salce w Kołatce po drugim dniu, po długich, długich hulankach. Opowiadaj wrażenia po walce, ogólnie po technikach.
Porażonych prądem przez niektórych, <laughs> jak przez Wilka czy przez Mateusza Szczecińskiego, ale naprawdę super, no.
<laughs>
Fajnie generalnie, bo dzisiaj rano co Mateusz pokazał techniczki, później Wilku kontynuację, tak jakby z tego, to mi to pasuje, bo tak jakby to były pod moje ruchy, więc świetnie, bo sobie przerobiłem to, dołożyłem detale, które oni pokazali, plus dodatkowo, no nie zliczę, bo z rano chyba zrobiłem z 8 rund kulanek czy z 6, teraz też zrobiłem z 6 czy z 8, więc na ten moment zakończam tak jakby etap przygotowań pod Ju-jitsu, pod Szamila. To był ostatni taki sprawdzian mój parterowy. Teraz już generalnie łapię świeżość i już myślę o walce tylko.
Mati, no to my oczywiście trzymamy kciuki za powodzenie i w karierze, no i generalnie liczymy na poddanko, wiadomo, jak to grapplerINFO i wszyscy czytelnicy. Dzięki serdeczne za rozmowę.
Fajnie by było też, jakbym się złapał poddanko, też bym się cieszył z tego, więc nie ma co ukrywać, będzie dużo zapasów, będzie dużo kotła, więc na pewno będę polował gdzieś na jakąś lukę, żeby złapać Szamila, więc dużym prawdopodobieństwem jest poddanie jakieś tam, choć acz też się nie nastawiam na to, musi samo wpaść w rączki, po prostu wykorzystać moment w danej sytuacji, zareagować w tempo i wtedy będzie. Ale jest to jeden, nie? Z wizji. <laughs>
Czekamy, czekamy. Dobra, dzięki za rozmowę, Mateusz. Pozdrawiam, do zobaczenia.
Dziękuję, siemanko.